Hej, to, to jest Krowy Wiado, czyli takie wiadomości, różne takie, mamy własny problem, więc oprowadzimy Was na tym tle.
Hej. No. No.
Jest tutaj doniczka z kotkami i takie tutaj, taka roślinka fajna, a tu figurki kotków.
No.
Więc dobrze, dzisiaj poruszymy temat kociaków, dlatego mamy takie tło. Przyniosę jakąś jeszcze taką porcelanową figurkę kotka. Oto taka. Jest ona prześliczna, ma szklane oczki, oczka.
Mhm. Jest jej.
Jest moja. No i tutaj y, łapię myszkę. A jeszcze mam jeszcze dwie porcelanowe. Y, taka figurka, to jest no niby figurka, ale to skarbonka. Gdzie ona miała tą dziurę?
Tutaj chyba w bucie.
A tak, tu ma dziurę, chwila. O, teraz widać. Jest to taka figurka porcelanowa, niby taka ten. I ostatnia taka z Warszawy, tylko zbił mi się ogonek. Na plecaku. Na wycieczce byłem. Taki kotek. Już on jest taki mm, najmniej przypominający kotka, ale okej. Więc dzisiaj ym, można powiedzieć, że gościmy y, gościa specjalnego, co nie?
No.
Ym, ym, no ten, on się nazywa, no bo po prostu y, to jest, ym, to jest mors i to właśnie jest taki wybryk natury, bo mors, <laughs> mors ten jest na lądzie i umie mówić. Tak, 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 proszę Państwa, fanfary. Tu, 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 tu. Yy, hejka dziewczyny.
Hejka.
No, więc opowiedz w naszym programie, ym, jak to jest być ym, morsem, który, no wiesz, jest w ogóle, ym, no, no morsem, który gada i żyje na lądzie. Jak to w ogóle jest? Um, jest to tak, że no w ogóle fajnie jest. No, hmm. Oto był wywiad z, mor, z dziewczyną Morsem, Katarzyną. Katarzyno, no już możesz iść. Dobra. A, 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 jeszcze, a, jeszcze chcę kilka słów dodać. Ym, chyba już wystarczy. Nie, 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 dodam.
Au!
Dobrze, więc y, pozdrawiam mojego wujka. Y, wujka Dobrą Radę. Ym, to jest cioteczny. No i dobrze mu tak. To znaczy jej tak.
No właśnie.
No.
No więc kurczę, kamera, co się stało z kamerą? Zaraz spróbujemy wam przywrócić obraz. No co jest? Kamerzysta! Napraw! No, dziękujemy.
No.
Y, więc jak tak rozmawiamy... Ojejku, figurka spadła. Więc jak tak rozmawiamy w dzisiejszym odcinku o kotkach, no to może teraz poruszymy temat ym, ten yy, tego, jak to się nazywało? Deszczu. Jak wiecie, deszcz leje. Okropny deszcz. Leje i leje i leje i leje. No.
No właśnie.
No właśnie, dopowiedz coś o tym deszczu. Podoba ci się?
Nie.
Mi też nie.
Wolałabym słońce mieć i iść na basen.
No tak, no otwarty, myślę.
No tak, pewnie.
Dobrze, więc... Um, moi mili, no, no to teraz poruszymy temat dzieci.
Ja palę.
Więc teraz y, zapraszamy Was na krótką przerwę, bo idziemy jeść i mm, Wy też zjeście przez tą przerwę śniadaniową. Chodź. Chodź tu.
Okej.
Mm. Mm.
Pycha.
Ale pychota. Mm.
Ale pyszne. Takie pyszne.
Mm.
O, miam, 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 miam.
Mm. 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 Mm.
Miam. Ale pycha.
Niam, niam, niam. Niam. A, y, dobra, więc... Dobra, już jesteśmy.
No właśnie.
No. Y, więc miałyśmy poruszyć ym, temat dzieci y, małych, takich wiecie, sześciolatków. No i przejdźmy do tematu. Oto materiał wideo. No włączajcie! Co one robią? Ym, zawsze czyta, czytają cudze pamiętniki, psują i niszczą. <laughs> Dziewczyny! Co? Patrzcie, patrzcie, znalazłam pamiętnik Diany. Ło, pamiętnik Diany! Ale super, ej, powiedz coś.
Ale fajnie. Czytamy?
No. Ym, dobra, pamiętnik. Drogi pamiętniku, y, to ja Diana. Ym, y, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Zakochałem się w chłopaku o imieniu Jake. <laughs> No dobrze. <laughs> O, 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 patrzcie, mam coś lepszego. Pamiętnik Czoki. Wow, ja.
Ale super. Czytamy.
Czytamy. No właśnie, właśnie, właśnie. Drogi pamiętniku, coś tam, coś tam. Chwila, chwila, skąd jest to nagranie?
No.
Czy, czy przypadkiem to nie nasze pamiętniki?
Mhm.
Ty chyba masz kamerę w domu. Ty chyba masz kamerę w domu.
Ty chyba masz kamerę w domu.
No kamery, tak, i kamerują wszystko, o więc...
O, o, o.
O... Dzieci! Zobaczycie, naskarżę wszystko mamę je. Ale siostro! Ej, siostra! Wyluzuj, wyluzuj!
Cicho!
Mm, mm. Naskarżymy wszystko mamom. Mamy! Nie, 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 stop! Jeżeli naskarży coś im, to my was upieczemy na ruszcie, zje, zjemy albo nie. Rozpowiemy na Facebooku o tym, yy, o waszych pamiętnikach, o waszych tajemnicach. <gasps> Matko jedyna.
O matko jest.
Dobra, yy, przepraszamy was za usterki. Yy, i yy, y, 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 Wołałyście nas y, o coś?
No właśnie. Eee, nie, nie, nie.
Nie, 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 nie.
A, au.
Znamy was, na pewno nas wołałyście.
Eee, nie, nie, nie wołałyśmy. Wołałyście.
No właśnie.
No.
Zaprzeczam, mamo.
No właśnie, ja też.
No au!
Sorry.
Siostra.
Sorry.
Znaczy koleżanka. Dobrze, następnym razem nie wykrzykujcie mamy.
No to... Dobrze.
Chodź, Charlotte.
Jak będziemy coś chciały, to będziemy wykrzykiwać kotlety.
No chodź, Charlotte.
Chcecie ketchup do frytek?
No dobra, chodźmy.
No. No dobrze, teraz może poruszymy temat frytek, które ym, właśnie tutaj są. Frytki, frytki. Ym, zjemy jedną frytkę i spróbujemy i opowiemy wam smaka. A, gorące. <laughs> Fuj, wyleciało ci z buzi. Sprzątaj. Tu. Tu.
Tu.
No. Ej, więc my już może skończymy ten program na dziś. Co ty na to?
Okej.
No to i do widzenia. Kończymy ten odcinek, w kolejnym odcinku jeszcze coś.